Robert Smoktunowicz nie żyje. Prawnik i były senator z ramienia Platformy Obywatelskiej odszedł w wieku 62 lat. Przed laty współtworzył Ruch Polityki Realnej, był felietonistą, a także działał jako doradca prawny ambasady Włoch w Polsce i ekspert Krajowej Rady Radiofonii i Telewizji. W przeszłości był żonaty z dziennikarką Hanną Lis. Smutne wieści o śmierci Smoktunowicza przekazała za pośrednictwem facebookowego profilu jego partnerka, Marzena Gajewska. Post pojawił się na jej koncie w poniedziałek późnym wieczorem i pożegnała ukochanego w poruszających słowach. Nie ma ciebie tu, już, ale tam, gdzie jesteś, świat uśmiechasz. I ja się uśmiechnę, ale jutro, dziś nie, dziś mam wieczór bez ciebie, kochanie. Pierwszy z reszty mojego życia. Robert Smoktunowicz, 1962 do 2024 czytamy. Zmarł Robert Smoktunowicz, kolega, adwokat, senator, miał swoje dobre czasy, wiele rozmów, wiele spotkań. Później przyszło mu walczyć ze swoimi demonami. Nie umieliśmy mu pomóc, nie umiał pomóc sobie, dużo za wcześnie. To był bardzo zdolny człowiek, który w pewnym momencie zagubił się, przyjaciele odsunęli się od niego. Zapamiętamy go takim, jak ze zdjęcia. Przystojnego, zabawowego chłopaka, piekielnie inteligentnego, dowcipnego, koleżeńskiego. Odpocznij, Robercie. Robert Smoktunowicz był absolwentem studiów na Wydziale Prawa i Administracji Uniwersytetu Warszawskiego. Przez wiele lat działał jako adwokat. W 2000 roku był doradcą Andrzeja Olechowskiego podczas wyborów prezydenckich. Mandat senatora uzyskał dwukrotnie, w 2001 roku z ramienia Komitetu Blok Senat 2001, a 4 lata później z rekomendacji Platformy Obywatelskiej. Z członkostwa w PO zrezygnował w 2007 roku. W kolejnych latach pełnił funkcję skarbnika Stronnictwa Demokratycznego i ponownie kandydował do Senatu, jednak bez powodzenia. Na łamach branżowych portali jego nazwisko przewijało się w kontekście małżeństwa z Hanną Lis. Ich ślub odbył się w 1989 roku, gdy ta miała zaledwie 19 lat. Po 9 latach doszło do rozwodu. Był także związany z Zofią Ragankiewicz.